Srebro. Wszyscy chcemy zarobić, ale jak zrobić to najefektywniej? Siemanko, ja jestem Dehun, a w tej serii przyjrzymy się dokładnie różnym metodom na wzbogacenie się, jakie ocenimy w skali jeden do dziesięciu, czy warto je robić. Witajcie w sposobie na zarobas. Miłego oglądania! A w dzisiejszym odcinku bierzemy sobie pod nóż jedną z nowszych profesji, czyli tropienie. Słuchajcie, tropienie zostało dodane bodajże rok temu, koło października, bodajże szesnastego październik, więc nieco ponad pół roku ma ta profesja. Drzewko do tej profesji możecie znaleźć sobie tutaj, taki fioletowy, różowy odnośnik, linka taka. I tutaj mamy drzewko. Słuchajcie, rozróżniamy kilka rodzajów tropienia. Oczywiście po pierwsze dzielimy tropienie na tropienie solowe, takie, które po prostu nie musimy wykonywać w grupie, oraz większe tropienia, czyli aż od czterech do ośmiu graczy. Wtedy cały exp się po prostu dzieli, jak i cały loot się dzieli. I słuchajcie, ja już tutaj troszeczkę mam e, wbite tego tropienia. Nie jest to dużo, może jakieś dwie trzy godzinki, e, dwudziesty drugi poziom, wbijane też książkami, więc no troszeczkę tutaj jest. Każdy ten sposób na zarobek postaram się w takim mid-tierze robić, czyli jak ja tutaj teraz wam prezentuję narzędziami e, tieru piątego, to maksymalne ślady, jakie mogę odkrywać, to są ślady tieru szóstego, więc prawdopodobnie takie będziemy najczęściej odkrywać, bo one dają największy zarobek, ale jeżeli w przyszłości będziecie chcieli taki materiał, żebym ja na przykład już dobił ósemkowe tropienie czy siódemkowe, to taki materiał też się pokaże. Generalnie założenia są takie serii, że to ma być tak dla każdego gracza, nie? Nie każdy gracz jest w stanie dobijać ósmy tier, powiedzmy, gatheringu, nie każdy gracz jest w stanie dobić maksymalne specki na danej broni, więc postarajmy się to tutaj tak znormalizować między szóstym, piątym, siódmym tierem. Myślę, że szósty tier to jest tak optymalnie, nie? Porobimy sobie tutaj e, takie aktywności. Słuchajcie, rozróżniamy kilka rodzajów takiego tropienia. Pierwsze z nich to jest rzadkie tropienie. Rzadkie tropienie polegają na tym, iż z bossów, których, które będziemy tropić, będzie wyskakiwać lód, tak jakbyśmy podejmowali na przykład skrzynki w mistach, czy skrzynki na solowych dangach, czy grupowych dangach. Ten lucik, on często zawiera jakieś itemy, worki ze srebrem, książki, trofea, wszystko, co po prostu możemy się sp- spotkać na otwartych mapach czarnych, żółtych i całej reszcie. I mamy też tropienia bestii, czyli między innymi ta- ptaków brzasku, golemów runicznych, piekielnych chochlików, wilkołaków, duchowych niedźwiedzi, tropienia drzewców oraz panter cienia. Te wszystkie bestie, które tutaj się znajdują, one dropią specjalne artefakty, które pozwolą wam wykraftować bronię do kosturów zmiennokształtnych. Na tych się mniej na razie będę skupiał. Skupimy się typowo dzisiaj na rzadkich kopalniach, ponieważ to te niskotierowe potrafią przynieść dosyć duży dochód, który No ostatnio sam też uświadczyłem. Co do reszty, to jak najbardziej wiem, że golemy runiczne potrafią dać nawet niskotierowe. Jest to rzadki trop do znalezienia, ale jeżeli będziecie widzieć taki trop, to jak najbardziej warto podejmować. Jeżeli chodzi o resztę, to z tego co mi wiadomo, z tego co też tam dopytywałem, to siódemkowe, ósemkowe tiery bardzo też potrafią oddać nawet czasami po parę milionów za bossa, więc warto robić na pewno każdy. Ja się skupiam na jednym po prostu, żeby spróbować to dobić jak najwyższy poziom, bo jak najwięcej wam pokazać po prostu z tego zarobku. Sama profesja wbija się za każdym razem, kiedy podejmiemy ślad i przy, tutaj przy odpowiednich progach będziemy mieć odblokowane oczywiście kolejne narzędzia do tropienia. Tutaj zaczynamy przed pierwszym poziomem, zaczynamy z zestawem trójkowym. Możemy wtedy czwórkowe ślady odkrywać, tiero czwartego, z narzędziem czwórkowym piątkowe, z piątkowym szóstkowe i tak dalej, i tak dalej. I po prostu każdy poziom tej umiejętności, każdy poziom tej umiejętności zwiększa nam procent do szansy starcia z celem. Ponieważ za każdym razem jak podejmiemy trop, to po prostu może się nam ukazać albo kolejny trop, albo już y, odpowiedni boss. Ale to zaraz wszystko zobaczycie. Słuchajcie, ja wyjeżdżam na czarne mapy, bo polowania są tylko z czarnych map i z czerwonych jeszcze, ale ja polecam czarne i widzimy się już na miejscu, słuchajcie. Podejmujemy trop. Tak samo U, klikamy i liczymy na jakieś piątkowo-szóstkowe tropy. Zobaczymy. I mamy dwa tropy. Jest piątkowy trop. Dobra, to idziemy sobie to podjąć. Lecimy sobie tutaj do tego śladu, klikamy i czekamy na dalsze instrukcje. I mamy, portret bossa jest i mamy się udać tutaj lokację obok. Te obszary poszukiwań, one się te również zwiększają wraz z rozmiarem drużyny. Jeżeli to robimy w drużynie cztero, od czterech do ośmiu osób, to te obszary poszukiwań będą dwa razy większe, przez co no trzeba się rozdzielać wtedy. I mamy dokonaj interakcji z tropem, czyli w tym miejscu nie szukamy bossa, szukamy tropu. Dzieje się tak częściej, jeżeli nie mamy tego wyspeckowanego. Za każdą specką po prostu szansa na to maleje, przez co nie tracimy czasu na szukanie takich tropów. Podejmujemy taki trop i po prostu za to dostaniemy troszeczkę expa i każe nam się udać w kolejny spot. Dobra, jesteśmy już na miejscu, słuchajcie. Jeżeli tutaj nie wyskoczy nam informacja o tropie, to znaczy, że szukamy bossa. I mamy bossika, słuchajcie, schodzimy.
Zaraz aplikujemy sobie gulaszyk i możemy podejmować bossa. Tych bossów jest bodajże trzy rodzaje, dwa rodzaje. O dwóch wiem i każdy ma swoje tak jakby patterny, każdy ma swój zestaw umiejętności, słuchajcie. Oczywiście czerwone unikamy. Jeżeli to byśmy podpięli, to po prostu boss by nas troszeczkę odrzucił. Staramy się, wiadomo, zrobić to jak najbardziej no damage. Wrzucamy mu kapuzę. Z tym odbiegamy najdalej jak e, damy radę, ponieważ to ta plama zostanie prawdopodobnie do końca fightu. Więc jak najbardziej chcemy z tym odbiegać. Unikamy wszystkiego, najlepiej zrobić to no damage. Pamiętajcie, koń zawsze przy sobie. Koń zawsze przy sobie. Nigdy nie wiecie, jak ktoś wam się tutaj pojawi i po prostu będzie chciał was dobić przy pomocy bossa, nie? Tak więc bardzo ważna uwaga. Unikamy. Czerwone nie leczy. I prawdopodobnie zaraz y, zerwie nam się ten potworek i ucieknie i będziemy musieli za nim gonić. Tak jest. Tak jest. Bosik został zerwany, słuchajcie, i uciekł troszeczkę. No i udajemy się do oznaczonego miejsca. Najczęściej, jeżeli nie macie wyspeckowanego tropienia, to ten boss będzie wam uciekał dwa razy, więc trzy razy będziecie musieli go podjąć, zanim zginie. Nie? Tutaj mamy go w kolejnym miejscu, on ma już jedną drugą H P. Jest szansa, że da się teraz dobić. Więc zobaczymy. Znowu schodzimy, podejmujemy i wbijamy. Bardzo dobrze tego mista tutaj mamy. W momencie, kiedy będzie jakiś kontakt, zawsze możecie uciekać do mista. siedem tysięcy H P. O, widzicie? I tego nie uniknąłem i po prostu zostałem troszeczkę leciutko odrzucony. Leciutkie kłopoty, odleczmy się troszkę. Leczmy się troszkę. pięć tysięcy H P. Możliwe, że da już się dobić. Lód otrzymujecie dopiero na końcu samego bossa. trzy tysiące H P. No, już sekundka. Tak, prawdopodobnie to już będzie, będzie to. Teraz mam tysiąc H P. Musicie zawsze patrzeć otoczenie. Nigdy nie wiecie, kiedy wam tu ktoś po prostu wybije. Dlatego jak najmniej warteku. Dostaliśmy sto tysięcy fejma oraz siedemdziesiąt ka. No nie jest to dużo. Ale jak za pięć minut roboty, myślę git, nie? Loot będzie bardzo tutaj mieszany, słuchajcie. Możecie otrzymać z najmniejszy loot, jaki miałem, to bodajże czterdzieści pięćdziesiąt ka, a największy, jaki miałem, to około miliona, nie? Miliona z jednego takiego bosika, słuchajcie. Uważam, że warto to robić. Poszukajmy sobie, zróbmy sobie cztery takie tropy i ocenimy pod tym względem, nie? Pod tym względem. Ja też tu będę wam mówił po prostu to, co z doświadczenia wcześniejszego, co ja robiłem w tym tropieniu, co mi oddawało. Z tropu piątkowego miałem około, największy lot około sześćset ka, tropu szóstkowego było to około miliona. Mówię, no czasami te tropy więcej trwają, czasami mniej, ale generalnie bardzo ciekawa profesja. Słuchajcie, możecie zawsze z kumplami to robić, możecie to robić solo. Jest ryzyko, ale mówię, na spokojnie te bossy da radę zrobić w tierze cztery kropka zero. Jeżeli nie stać was nawet na cztery jeden, to spokojnie cztery zero dacie radę. Bez specek polecałbym po prostu jakąś broń typu naturka, żeby się odleczać. Mamy trop czwórkowy i z reguły ja czwórkowych tropów nie podejmuję, ale teraz na potrzeby filmu zróbmy jeden i pokażmy, co też z najniższego tieru może polecieć. I tutaj e, mamy, to jest boss, e, który się nazywa Córka Ziemi. E, ona też ma swoje mechaniki, zaraz o nich opowiem. Ten boss charakteryzuje się tym, że bodajże po osiągnięciu dwóch trzecich H P zaczyna wtedy respić takie małe moby do pomocy, więc jak najbardziej tutaj jakiś obszarowy skill. Ja zazwyczaj gram drugie kół, ponieważ damage'em nie za bardzo różni się od pierwszego, ale możemy podpiąć też e, właśnie te respione moby przez nią. A, już jednak, od początku respi te moby, tak więc chciałem wam dać jak najbardziej wymierny obraz tego, ile można tutaj zarobić, ale wiadomo, no jak w Albionie, tak w Albionie wszystko jest zależne od szczęścia, więc raz z takich tropów będziemy mieć po pięćdziesiąt ka, raz będziemy mieć po pięćset ka, no. Jest to po prostu wszystko czynnik szczęścia. I podejmujemy pięćdziesiąt tysięcy lutu, więc no na razie nie mamy szczęścia do tego, ale słuchajcie, nie poddajmy się. Na tym filmie pokażę wam tylko rzadkie kopalnie, ponieważ w tym się specjalizuję, ale jeżeli będziecie chcieli zobaczyć też inne tropy, to dajcie znać w komentarzu, zrobimy też filmik z innych tropów. W ogóle też dawajcie znać w komentarzu, czy wam się podoba taka seria, czy kontynuować to, czy w ogóle zająć się czymś innym. Dziękuję wam w ogóle bardzo serdecznie za Za każdy like, każdy komentarz, każdy subik, no po prostu to się rozrasta w mega wielkim tempie i no dziękuję wam za to naprawdę, bo to jest taka mega motywacja, napędza mnie, żeby cały czas tworzyć nowe rzeczy i cały czas ten content świeży robić. Mamy szóstkowy trop piekielnego chochlika, moglibyśmy to podjąć, ale no ja nie mam specek w tym tropieniu, więc no skupmy się teraz tutaj na czymś innym, nie? Mamy rzadką kopalnię piątego tieru, dwie. Zróbmy sobie jeszcze jedną piątkową. Znowu widzicie tutaj portret u góry, jest to Córka Ziemi, czyli ten sam boss, którego podejmowaliśmy przed chwilą. W zależności oczywiście od tieru, jak i od wielkości grupy, te bossy się skalują, czyli jeżeli będziemy podejmować tropienie grupowe na cztery do ośmiu osób, to wtedy za każdą osobę w grupie loot będzie wzrastał, jak i H P danego bossa.
I już dobijamy. Ostatnie przecięcie, dziewięćdziesiąt dwa tysiące fejma i w worku sto ka. Okej, nie jest już źle, słuchajcie, to pięć minut roboty dosłownie. Nagrywam już to z tymi wszystkimi kontaktami pół godziny, więc no, ten zarobek nie jest zły, naprawdę. Ile mamy w plecaku? dwieście trzydzieści ka. Przypominam, że to nie były wysokotierowe ślady. Róbcie polowania. Jest to ciekawsze na pewno niż robienie w kółko mistów i mistów i mistów i mistów. Słuchajcie, ta gra ma bardzo dużo do zaoferowania, nie tylko misty i między innymi w takich seriach jak ta pokażę wam, że jest potencjał tego zarobku gdzieś indziej. Mamy szóstkowy trop, tak więc idziemy go złapać. Warto dodać też tutaj, iż można napotkać na mapie specjalne ślady, które pozwolą nam wybrać to, co chcemy aktualnie szukać, czyli na przykład trzy opcje wyboru, czyli moglibyśmy na przykład pójść na rzadką kopalnię z jednego tropu, duchowego niedźwiedzia i na przykład żelaznego golema. Czy damy radę? Damy radę. sto dwadzieścia cztery tysiące fejma, a w lucie sto dwadzieścia ka. Nie jest źle, nie jest też dobrze, powiedziałbym, że średnio. Czyli super, jasne, że super, słuchajcie. E, dobra, zróbmy sobie jeszcze jeden ślad. Możecie się też podzielić w komentarzach, e, jeżeli robiliście tropienie, to ile najwięcej udało wam się wyrwać, albo jaki największy lód, najbardziej rzadki. Dajcie znać, chętnie, chętnie przeczytam. Dobra, i wracamy do naszej nieszczęsnej mapy, słuchajcie. Znowu jakieś walki zerk na zerk. W takim momencie dobrze by było odpuścić polowanie, no ale znacie mnie, no słuchajcie, ja nie odpuszczam. Więc lecimy tutaj do okręgu i miejmy nadzieję, że następny okrąg nie, pój-, nie postawi nas pod tym outpostem. Błagam cię, giereczko, nie rób mi tego. I sto dwadzieścia tysięcy fejma i niestety siedemdziesiąt tysięcy, no... Nie poszczęściło nam się, słuchajcie, nie poszczęściło nam się. E, tutaj jeszcze w sakwach było sto czterdzieści cztery ka, więc do naszego zarobku mamy w plecach do, dokładnie dwieście osiemdziesiąt ka plus sto czterdzieści cztery ka, bo e, zużyłem sakwy tam wcześniej w podróży. Tak sobie po prostu kliknąłem. Więc mamy zarobku dokładnie czterysta dwadzieścia ka. Zajęło mi to około czterdzieści minut, z leciutkimi przerwami, dużo było tam kontaktów. Podejmowaliśmy różne tropy, czwórkowe, piątkowe, szóstkowe. Najlepiej nam oddał trop piątkowy, bodajże największy lot to był sto dwadzieścia ka. Wydaje się to mało, słuchajcie, mało, okej, ale uwierzcie mi, że to, co robiłem przed nagrywkami, oddało naprawdę w zupełności. Słuchajcie, miałem tam jeden lód w wysokości czterysta ka, pięćset ka, jakaś peleryna Fortu Sterling. Jeden lód zbliżał się w okolicy miliona, więc to naprawdę potrafi oddać, ale myślę, że nawet gdyby to nie oddało i to miało wyglądać tak jak tutaj, czyli powiedzmy czterysta dwadzieścia ka na czterdzieści minut, mamy około pięciuset, sześciuset k na godzinę, robiąc to tak normalnie, wydajnie. To nie jest zły zarobek. Przypominam, że ja używam narzędzia piątkowego tropiciela, więc takie narzędzie po paru godzinach skillowania będziecie mogli także użyć. Sam zarobek oceniam na poziomie siedem na dziesięć. Taką ocenę daję, ponieważ widzę w tym bardzo duży potencjał. Jest to dosyć ciekawe. Jeżeli będziecie spotykać także na open mapach jakieś bossy, skrzynki, to wszystko możecie podjąć, tak? Jeżeli robicie to nie w godzinach prime, tak jak ja teraz robiłem, czyli nie wiem, powiedzmy teraz jak będziecie to robić w godzinach porannych czy wieczornych, późnych, późnych, późnych wieczornych, to do tego doliczcie sobie zarobek z małych skrzyń na mapie, które często są puste o tych innych godzinach. Do tego jeszcze właśnie bossy i z tego wypadu, z tych czterdziestu minut, poleciało mi także około pół miliona fejmu. Czy to dużo, czy to mało? Uważam, że jak na tak przyjemny sposób, troszkę przejażdżki, troszkę tropów, troszkę lutu, jak najbardziej git, jak najbardziej git. Pewnie ta wartość wzrasta do powiedzmy miliona, może kończy się gdzieś koło półtorej miliona. Na pewno możemy sobie zrobić, gdybym już wbił ten ósmy tier, to zrobimy sobie jeszcze jeden taki materiał, ale damy wysokotierowe narzędzie. Wtedy użyjemy i wtedy porównamy, czy ta wartość tych lutów znacznie wzrasta, czy e, jednak nie. W komentarzu możecie pisać może jakieś swoje sposoby na zarobek, które chcielibyście, żebym zrecenzował, czy nie wiem, jakieś pomysły na inne filmy. Dajcie znać w ogóle, czy podoba wam się taka seria. Będziemy robić tutaj naprawdę przeróżne sposoby na zarobek. Słuchajcie, tutaj jeden warunek, nie? Jedna rzecz, która wyróżnia to tą profesję. Nie musicie być tutaj naprawdę dobrze ubrani. Wystarczy wam gear cztery zero, możecie to robić w naturce, daggerze, czy tam berdyszu, w każdej broni praktycznie możecie to robić, ale już w cztery zero jesteście w stanie te bossy zrobić i nic nie ryskujecie praktycznie. Wtedy cały gear naprawdę nic nie kosztuje i macie fajny zarobek jak na start. Jak najbardziej polecam tą metodę i, i co? Dziękuję wam serdecznie za obejrzenie materiału. Robimy losowanie, słuchajcie, bo to jest też ważne. Kto dotrwał do końca filmu, ten dotrwał. Yy, wylosujemy jedną osobę z komentarzy. Podawajcie nick, e, nick swój z gry w komentarzu. I wylosujemy jedną osobę, która zgarnie pięćset ka silvera, a to będziemy losować już przy następnym filmie i wtedy też ogłosimy zwycięzcę. Tak więc zapraszam do komentowania, lajkowania, subskrybowania. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za ponad tysiąc subskrypcji. Bardzo jestem wdzięczny wam wszystkim za całe wsparcie i, i co? I widzimy się w następnym materiale. Zapraszam też na streamki na Twitchu, Twitch T V, DehunTV. Piąteczka! Na razie!